Siema, siema widzu, w oczekiwaniu na finał Gen Z, bo Gen Z finał będzie niedługo, zapowiadają to już chyba od tygodnia, jakieś plansze puzzlowe i w ogóle jakiś wielki escape room nam robią. Nie wiem, to jest coś, do czego ja teraz się nie mogę doczekać, w sumie nie wiem, po co ja wam o tym mówię, ale w czasie, gdy czekam na to Gen Z, to zauważyłem, że jest nowy film na kanale mojej ulubionej youtuberki, czyli Olciak. I to już prawdopodobnie będzie jeden z ostatnich filmów na temat w ogóle ten, bo jedyne, co mnie najbardziej w tym ciekawiło, jak to wszystko się już, wiadomo, wyjaśnia prawnie, to to, co się stało z tą Olciak. No bo ona pierw u Boxdel zły, u powiem wszystko Konopowi, a w tych samych ciuchach w sumie, co gadała z Konopem, poszła jeszcze na film do Boxdela i ciekawiło mnie, o co tam chodzi. Boxdel tam plus minus to wytłumaczył, Olciak swoją wiarygodność bardzo, bardzo upadła. No i raczej w tym filmie zobaczymy na jakieś kluczowe rzeczy, zobaczymy, co w tym jest. No i co, przygotujcie się, ja już jestem przygotowany, no i oglądamy.
Cześć! Powstało dużo nieścisłości, dlatego przyszłam, by je wyklarować i przekazać Wam fakty, takie jakimi były, z dowodami.
No tak, ty je spowodowałaś, jakby nakręcając Boxdel zły, Boxdel zły i nagle zmieniając zdanie o 180 stopni.
I zadzwoniłam do niej i zaczęłyśmy przeglądać, w zasadzie ja zaczęłam przeglądać moje rozmowy ze Stuartem, tak mniej więcej 3 po 3. Byłam na tamten moment przerażona tym, ile tam było manipulacji i ile było niemoralnych propozycji z jego strony.
Okej, okazuje się, że jakaś koleżanka po prostu napisała do tej Olciak, podczas gdy wychodziło pomalutku jakieś tam plotki o Stuarcie i nie tylko. No i napisała do tej Olciak, zapytać, czy wszystko z nią okej, więc prawdopodobnie, nie wiem, Olciak się chwaliła, że miała jakieś tam kontakty ze Stuartem czy coś takiego. No i potem nagle stwierdziła, ej, dobra, sprawdzę sobie wiadomości ze Stuartem na Messengerze. Okej, to mamy jakby początek tej historii.
Gwarantuję Wam, że była to nauczka mojego życia i idealnie pasuje do tego powiedzenie nasze polskie, gdy się człowiek śpieszy, to się diabeł cieszy. Uczcie się na moim błędzie, nie popełniajcie tego samego błędu i zaufajcie mi, gdy Wam to mówię. A szczególnie w momencie, gdy jesteście odpowiedzialni nie tylko za swój los, tylko i innych.
Okej, czyli tu się przyznaję do tej narracji, co ludzie tam niektórzy mówili, typu Wardęga i nie tylko, że ona się bardzo śpieszyła, bo bardzo chciała szybko wypuścić ten materiał. Z jednej strony fajnie, że się przyznała, ale z drugiej strony tylko potwierdziła swoje intencje w tym wszystkim, co jest takie trochę śliskie, nie?
Mówiłam w tym wywiadzie o tym, że boję się wspomnieć o ksywce Boxdela ze względu na własne bezpieczeństwo. A chodziło mi w tym tylko i wyłącznie o to, że ja nigdy nie miałam styczności z wielkimi federacjami. Ja jako szara dziewczyna byłam zwyczajnie przekonana, że świat freak fightów to są jakieś gangi czy mafia, jakkolwiek by to nie brzmiało, naprawdę.
W sumie przez to, że ona powiedziała, że boi się o swoje bezpieczeństwo, jak Wardęga zaczął mówić i dalej w sumie nie wiemy, jaki influencer, ale że jakiś influencer mu groził i nie tylko, no to pierwsze, o kim pomyślałem, to w sumie Boxdel. No i w sumie to, że mówiła, że boi się o swoje bezpieczeństwo w kontekście Boxdela, a teraz zmieniła swoje zdanie o 180 stopni na jego temat, jeszcze się z nim spotkała i nie tylko, no to To jakby wzbudziło ludzi wyobraźnię, jakby nie ma co się dziwić tym ludziom.
Z mojej perspektywy to są dziesiątki chłopów, którzy leją się po mordach dla sportu, więc na pewno nie byłabym dla nich problemem.
To jest dziwne, jakby na siłę chciała udowodnić, że nie, no przecież nic by mi nie zrobili i tak dalej. No raczej byłabyś dla nich problemem i raczej byłaś dla nich problemem w sumie, biorąc pod uwagę, że jakby ujawniałaś jakieś takie brudy i tak dalej, więc tutaj akurat nie rozumiem tego jakby wątku. Jakby nie można uproszczać biznes naprawdę multimilionowy do tego, że no parę chłopa bije się po mordzie. No nie.
25 września spotkałam się z Konopskim i pod wpływem emocji i stresu przyjęłam narrację złego Boxdela krzywdzącego ludzi. W zasadzie to nawet nie wiem dlaczego. Bardzo możliwe, że to były jakieś resztki żalu, które mi zostały z dawnych czasów. Coś mi się w środku po prostu chwilowo przestawiło.
Okej, i to jest jakiś argument, że czuła jakiś żal do Boxdela i tak dalej i z tego co wiemy, to oni chyba byli razem, czy coś takiego zasugerowali, ale w sumie do końca nie wytłumaczyli ich relacje, ich przeszłość, więc możliwe, że ma jakieś tam żale do niego, ale w sumie nie powiedziała jakie żale.
Spotkałam się z Konopskim, bo czułam, że po moim wywiadzie z Kubą Wątorem potrzebuję takiego uwiarygodnienia moich rozmów ze Stewartem głównie ze względu na to, że byłoby mi bardzo często zarzucane, że te rozmowy są nieprawdziwe i że mogłam je podrobić.
A to nie tak, że Wardęga sugerował, że Konop też usłyszał jakieś rzeczy o Boxdelu? Coś takiego też było z tego co kojarzę. No ale dobra.
Podjęłam koniec końców dobrą decyzję, bo w moich rozmowach z Michałem nie byłoby czegokolwiek, czego jeszcze nie widzieliście. Zwykłe stulejarskie teksty nastolatka, który moim zdaniem stracił za dużo, jak za zwykły stulejarski flircik.
Okej, no nie wiem, co tutaj mam powiedzieć, no wytłumaczyła, co tam niby w tych rozmowach było, tak rzekomo z Boxdelem. Jedyne, kto wie, co tam bardziej było, to Konopski i chyba Wardęga, które widzieli te zapisy rozmów, więc no, to może oni się by mogli jakoś do tego odnieść, ale w sumie jak ona się wycofała, to nie wiem, czy w ogóle muszę chyba jak w RP zapomnieć, że w ogóle takie coś istniało chyba. Ale obstawiam, że skoro Wardęga jakoś ma takie bardzo neutralne stosunki z Boxdelem, trochę go tam chwyta za słówka i tak dalej, to raczej nic takiego agresywnego tam nie było w tych rozmowach, no tak obstawiam. Bo jakby było coś tam faktycznie jakoś mega mocnego, obrzydliwego czy coś, to prawdopodobnie taki Wardęga by się w ogóle jakby nie zadawał, ani no nie spędzał czasu z Boxdelem, tak obstawiam.
Moje zeznania, jak i zapisy rozmów są już na prokuraturze, więc jeżeli Boxdel jest winny czemukolwiek, to za to odpowie.
No i też git, to dobrze to powiedziała, no raczej by z takimi rzeczami nie skłamała, no i jeżeli jest, no to faktycznie, jeżeli cokolwiek ma Boxdel jakby prawnie ponieść jakieś konsekwencje, to poniesie. Póki co ten materiał bardziej, ona się przyznaje do jakichś błędów i tak dalej i on niczego w sumie nie oczyszcza, raczej jej wizerunek idzie na minus, ale Boxdela jak najbardziej na plus.
W przeciwieństwie do innych Influencerów, którzy mnie skrzywdzili, jako jedyny miał jaja przyjechać, przeprosić, przyznać się do swoich błędów i porozmawiać ze mną twarzą w twarz jak człowiek. Można by było oczywiście dywagować, czy zrobił to ze stresu, czy wstydu, czy może prawdziwej skruchy. Jednak
Zapomniała o jednym punkcie, interesie własnym i bronieniem swojego wizerunku i chwytaniem się brzytwy, co to trochę było ten filmik z nią.
PS. Byłam ubrana tak samo na spotkaniu z Konopem i na filmie Michała, bo istnieje coś takiego jak pralka. Więc nie spotkałam się z nim tego samego dnia, co z Konopem, tylko i wyłącznie dlatego, że miałam te same ubrania, które...
To co, ona pierze swoje ciuchy i jakby pierze jednego dnia i te same ubiera potem drugiego dnia? Okej, nie, rzadko się spotyka takich ludzi, ale może ona jest wyjątkiem.
Narracja wytworzona przez Influx Commentary, dziwnie dobierane słownictwo i celowe sugerowanie, że zostałam przekupiona, jest okropnie krzywdząca.
Tej, jaka narracja, to ty taką narrację w ogóle zaczęłaś, że się boisz i tak dalej i nagle zmieniłaś swoje zdanie o 180 stopni, to co ludzie mają myśleć? Nie rozumiem tego.
Wy, polskie komentarii, podobno jesteście bezstronni, podobno nie rzucacie oskarżeń bez dowodów. A teraz co robicie, przepraszam?
Dlaczego ona teraz nagle atakuje w ogóle losowo kanały komentary? To nie tak, że tylko kanały komentary sobie wymyśliły taką narrację, tylko jakby wszyscy po prostu tak to wyglądało i tyle. Jakby początek jej filmu zdecydowanie był lepszy, czyli po prostu przyznawanie się do winy, ej, dobra, mogło to tak wyglądać i tyle, a nie nagle, ej, mogło tak wyglądać? Ja spowodowałem, że tak to wyglądało, ale dlaczego wy tak myśleliście?
Nie zostałam przekupiona. W to będzie wierzyć, kto będzie chciał. Ale moje sumienie jest czyste, a ja dalej jestem zwykłą studentką, która na dodatek w tym momencie nie ma pracy.
Nie musi pracować, no bo baluje za pieniądze. <laughs> No, przepraszam, przepraszam. <laughs> Nie wiem, no to jest takie, wiecie, no wiadomo, że nawet jakby została przekupiona, to by nie powiedziała, że jest przekupiona, no i jakby okej, no trzeba jej po prostu wierzyć na słowo i tyle.
Różnica pomiędzy Stewartem i Vertezem a Boxdelem jest taka, że Stewart i Vertez to były dwudziestoparoletni chłopy, które składały niemoralne propozycje 13-14-latce.
No tak, no bo Boxdel był nastolatkiem, no wiemy, no to było wiele razy podkreślane, że on wtedy był tylko nastolatkiem, a już dwudziestolatek to brzmi bardziej agresywnie niż nastolatek, nawet jeżeli na przykład jest 19.
Powiedziałam, że screen jest fejkowy, bo spanikowałam, szczerze powiedziawszy. Nie wiedziałam, jak mam zareagować na informację o tym, że człowiek, z którym kiedyś kręciłam i był mi bliski, wrzucił prywatne rozmowy skrajnie wycięte z kontekstu do internetu.
No i o to mi chodzi, ona sobie potwierdza tylko swoje kłamstwa i manipulacje tutaj, no ewidentnie. Na przykład to, że jakiś tam screen latał, gdzie ona niby jakiemuś znajomemu mówiła, że Boxdel zły i on to w ogóle, to słowo na P, a ona mówiła, że nie, to nie jest prawda, te wszystkie screenshoty to są fejki, a teraz nagle mówi, że jednak był prawdą. To, ale ciekawe, ciekawe, jak z tego screena się wytłumaczy, to mnie akurat mega interesuje.
Wysłałam tą konkretną wiadomość z tego screena dzień po gali Fejmu.
Byłam oburzona po walce Normana Parka z Kasjuszem, bo zwyczajnie jako widz myślałam, że ta walka była ustawiona. I nie wiem, czy pamiętacie, ale Boxdel wtedy wszedł do oktagonu i coś tam zaczął gadać. I byłam tym faktem bardzo oburzona.
Czekaj, czekaj, czekaj. Walka była ustawiona. Boxdel mówił, że werdykt będzie zmieniony, czyli też miał takie zdanie jak ty, czyli to, że no nie fair jest werdykt, czyli to samo myślał co ty, ale ty go wyzywałaś?
W tym miejscu też chciałam podkreślić, żeby nie było kolejnych nieścisłości. Dzień przed tą wiadomością była ta gala Fejmu. I na after tego konkretnego Fejmu wprowadzili mnie inni znajomi z grona influencerskiego. Jednak z samym Boxdelem ani się z nim nie widziałam, ani z nim nie rozmawiałam. Szczerze powiedziawszy, nawet nie minęłam go nigdzie w korytarzu.
Ale tu jest nieścisłość. Powiedziała, że jest tylko widzką gali, nie wiedziała, jak to wygląda inside'owo, a teraz nagle się okazuje, że ona na aftery chodziła. No nie wiem, no ja jako zwykły widz nie chodzę na aftery, no <laughs> o co tu chodzi?
Dla tych, którzy się zastanawiają, dlaczego ten film w ogóle powstał i dlaczego po takim czasie, już tłumaczę. Jest to spowodowane tym, że miałam czas na odetchnięcie, pozbieranie myśli do kupy i ogarnięcie swoich emocji przede wszystkim.
Strasznie dużo cięć ma ten film ogólnie, tak chciałem zauważyć, jakby stwierdzam fakt, nie sugeruję nic oczywiście. Ale niby pozbierała swoje emocje, ale jakieś tam emocje w stronę kanały komentary jakoś ma, że oj Jezus, jak wy mogliście myśleć coś, co jakby ewidentnie wam podała na tacy, żebyście tak myśleli. Ale dobra, no jak się mówi do trzech razy sztuka, no na trzeci film to chyba jej najlepszy z tych trzech, no bo w sumie to było źle, potem było gorzej, a teraz jest takie... Okej. Wy napiszcie, co wy myślicie o tych jej tłumaczeniach. Ja się tam żegnam, zostawcie lajka, zostawcie na razie.